Siemaneczko, witam Was serdecznie na moim kanale ogrodniczym, podróżniczym, rowerowo i ogródkowym. Jak widzicie, mam tutaj szklarnię w tle i dzisiaj powoli wchodzi mi zaraza, pojawiają się żółte liście, takie jakieś łodygi, końcówki, takie jakieś takie obgnite, brązowe. No i tak dzisiaj Wam pokażę, jak uchronię po prostu tą moją szklarnię przed tą zarazą, a przynajmniej próbuję ją uchronić. Najważniejsze to przewiew, najważniejsze też był przewiew. Najważniejsze drugie, żeby usunąć te liście wszystkie chore, ewentualnie łodygi. Najważniejsze, jak chcecie, to możecie czymś to jeszcze spryskać. A po prostu ogarnąć szklarnię, żeby był duży przewiew, duże odstępy między roślinami. No ja tak zrobiłem. Teraz po prostu pokażę Wam, jak ona wygląda w środku, jak jest teraz, a później zobaczycie na samym końcu, jak tak posiedziałem sobie 2 godzinki i coś tam przy niej porobiłem. Czego mam taką twarz ciemną? O, kurde. No nic, dobra, zapraszam do oglądania. Szklarnia. Dzisiaj nie będzie jazdy rowerem i tak dalej, tylko dzisiaj trzeba się zająć szklarnią. A dawno tutaj nie byłem. Przychodzę tylko tutaj podlewać co jakiś czas. I to w ogóle wszystko się jakoś i pochorowało. Ogórki dzisiaj wywaliłem całkowicie. Taka jakaś choroba weszła, żółte liście się takie porobiły z takimi plamami. No i wziąłem te dzisiaj ogórki, zobaczcie. Wywaliłem wszystkie. O, na kompostownik. Widzicie, jakie się zrobiły? Nic z tego nie ma. No i postanowiłem, że dzisiaj tak rano trochę grzebnę w tej szklarni, bo tutaj wszystko jest takie teraz jakby zapuszczone. Nic się ostatnio w niej nie dzieje. Coś tym pomidory tylko przychodzę rwać i nic więcej. A jeżeli chodzi o te pomidory, zobaczcie, te tutaj, które miałem w tych grządkach takich, też nie wyglądają za ciekawie. Zobaczcie, wszystko uschło. Praktycznie z dnia na dzień podlewałem i wszystko i 2-3 dni się zrobiły. Pierwsze zrobiły takie żółte, takie zobaczcie, takie jakby jakimś grzybem czy coś, a później całkowicie już padły, a później jak te ogórki zrywałem na przykład, to w środku była taka ta skórka taka gruba, a w środku prawie nic nie było, nawet nasion ani nic, także widzicie, nie ma szału. No i dzisiaj postanowiłem właśnie trochę, że zajmę się tą moją szklarnią, trochę ją wyczyszczę. Co pewnie chcecie zobaczyć, jak to wygląda od przodu. No zobaczcie zresztą sami. Czekajcie, się przełączę. Czekajcie, wypnę się tylko tutaj, żebyście widzieli. O. No i na chwilę obecną szklarnia wygląda Wygląda tak. Jakieś tam pomidorki się pojawiają, coś tam przychodzę sobie rwać, jak widzicie. Ale to nie to samo co kiedyś. Dużo takich krzaków dzisiaj, dużo mi się krzaków takich uschniętych robi. Zobaczcie, ja to wyrywam, te liście, ale za 2 dni robią się następne takie. I nic z tego nie ma tak naprawdę. U mojego sąsiada tak samo powyrywał wszystkie liście, bo się zrobiły takie żółte, zasyfiane. No i też nie wiem co jest. Jakaś choroba pewnie, jakaś grzyb albo coś w tym stylu. No i tak obrywam co się da, ale sami widzicie, jak to wygląda. O, na przykład tam zobaczcie. Też takie żółte. Nie wiadomo, o co chodzi. Po prostu zrywam te owoce, które po prostu już dojrzeją, albo już są takie do zerwania, a resztę po prostu zostawiam. O, zobaczcie, nawet ten górny liść jest uszkodzony. No i tak to wygląda na chwilę obecną, no ale dopóki pomidory jeszcze dojrzewają, to jeszcze je zrywam i jem, dopóki nie zapowie się jakaś choroba. No i wywalam to wszystko tutaj. Zobaczcie na kompostownik. Tutaj, pamiętacie, tutaj tak rzucałem, siałem tutaj różne rzeczy. Jakieś selery i tak dalej, pietruszki. Tutaj gdzieś były jeszcze buraczki. O. Rzodkiewki, ale wiecie co, przychodzą mi w nocy, no bo w nocy przychodzą tak naprawdę. Stamtąd. Nie wiem, skąd one wychodzą, gdzieś z kompostownika. Wchodzą mi wszędzie ślimaki i to wszystko mam objedzone. Do tego tu się zrobiła jakaś nora. Tu zamieszkało jakieś zwierzątko. Albo jakiś kret, nie wiem, taka dziura jest, więc o, tu mam marchewkę, zobaczcie. I coś wychodzi mi tak samo tutaj i coś się zjada. Tak to jest właśnie, jak się robi podwyższone grządki i się na dno nie daje kratki. Pamiętajcie, jak będziecie grządki podwyższone robić, to dawajcie kratki pod spód, bo później wchodzą wam i tak krety, to wszystko ryją i tak dalej. Buraczki, jak widzicie, też szału nie ma w ogóle. Ale pewnie dlatego, że tu nie mają w ogóle słońca. Zobaczcie, tu jest w ogóle ciemno i nie mają w ogóle słońca i dlatego też słabo rosną. Także będę wiedział na przyszłość, żeby buraków nie sadzić w cieniu. No ale było miejsce, to po prostu tutaj zostały wsadzone, no i widzicie, co się dzieje, no nie? No i dobra, co tu będę dłużej mówił? No po prostu muszę teraz wyczyścić tą szklarnię elegancko. Pobrywam to, co niepotrzebne, to, co zostanie, to zostawię, co się jeszcze utrzyma. Oberwę większość liści z tych pomidorów, zostawię tylko trochę, te od dołu wszystkie poobrywam.
No i co? No i tutaj pomyślałem sobie, że tutaj przyjadę jeszcze glebogryzarką. Tą część, co tutaj miałem bób. I zasadzę jeszcze fasolę. Jeszcze może mi się uda fasolę wyhodować w tym roku. No zobaczymy. Dobra, co wam będę mówił? No zabieram się do roboty. Nie będę wam tutaj pokazywał mniej więcej, jak to robię, bo sami po prostu wiecie, po prostu obrywam liście od samego dołu i tak dalej. Poczyszczę sobie tutaj trochę i widzimy się najwyżej za chwilkę, jak już sobie to wszystko porobię. O. Dobra, wyjdziemy teraz stąd. Elegancko. No i co? I działamy. Minęły 2 godzinki. Ogarnąłem sobie super szklarnię. Teraz jest tak powinno być. Myślę, że to trochę uchroni ją przed zarazą. Coś tam już wchodziło, ale pozbyłem się mniej więcej problemu. No i teraz zobaczymy, czy pokażę Wam, jak to wygląda w tym momencie. Jak wiadomo, najważniejszy jest przewiew. Najważniejsze jest to, żeby usuwać chore liście. Nie wiem, czy jakieś psikanie teraz da radę, żeby to uratować albo coś, ale co to mi tu dzwoni? O Jezus, włączają mi się jakieś muzyczki. Co to mi się tu włączyło? Albo to widzicie, w telefonie to tak jest, że coś tam się wrzuci telefon w gacie i niechcący coś się przestawi i się dzieje, to się dzieje. Słuchajcie, oczyściłem szklarnię, usunąłem wszystkie niezbędne liście. Zrobiłem tak, żeby były większy przewiew, większe odstępy i tak dalej. Wysprzątałem, także teraz, no jak się teraz wchodzi do szklarni, to aż elegancko jest. Zresztą co wam będę mówił, no pokażę wam mniej więcej jak to wygląda. Teraz się obrócę. O, słuchajcie, odepnę kamerkę i już wam pokazuję, jak to teraz. Tyle. Zobaczcie, zostawiłem tylko te liście takie zdrowe, które jeszcze były. One były na samej górze, więc nie były takie za bardzo schorowane, je zostawiłem. Wiadomo, pomidor potrzebuje trochę tych liści, żeby ciągnąć energię ze słońca i tak dalej. Chociaż ja tutaj w połowie mam cień. Ale tak to na chwilę mniej więcej, tak to mniej więcej teraz wygląda. To jest taki, no tu mam najwięcej pomidorów. Chociaż wiem, ileż tu będzie z 5 kilo wszystkich pomidorów, może z 6. Wszystkich będę miał i co, i sezon kończę, no nie? Także myślę, że na jeszcze 3-4 dni, może do 5 pomidorów mi starczy i tyle. I trzeba będzie to wszystko wyrwać i coś nowego zasadzić. Także jak macie jakieś pomysły, co można tutaj wsiać jeszcze w tym roku w szklarni, to dajcie mi znać, to sobie to wsieję.
A na chwilę obecną, no od razu jest inaczej. Zobaczcie, wysprzątałem, wydmuchałem tutaj, wyodkurzałem, wyzamiatałem, czyściuteńko się zrobiło. No i od razu inaczej. Jakieś tam sałaty jeszcze zostały, jakieś tam pietruszki. No, przyda się na jakieś kanapki czy coś. Także jeżeli macie jakąś zarazę, wam wchodzi do szklarni albo coś, więc no, możecie zrobić tak jak ja, że po prostu wyrwać wszystkie niepotrzebne liście, zostawić jak największy przewiew w szklarni, żeby był, pootwierać drzwi. Ja już nie i okna, ja nie zamykam już w ogóle na noc szklarni, niech to wszystko tutaj hula. Jeszcze myślę, że sobie w przyszłym roku tutaj gdzieś jakieś może ze 2-3 okna zrobię. Albo wiecie co, widziałem takie, że niektórzy montowali takie wiatraki z taką klapką, którą zamykamy na zimę. Możemy sobie otworzyć i wtedy przewiew jest i powietrze, kiedy chodzi, to po prostu wciąga wiatrak i wyciąga. Także to też jest spoko. No, także widzicie, szklarnię mam zrobioną, zażegnaną mam już mniej więcej delikatnie tą zarazę. A zobaczymy, co będzie się rozwijało dalej, bo tak naprawdę ona potrafi wszystko wykosić w jeden dzień. Wieczorem idziemy spać, rano wstajemy i wszystko już jest wykończone. Dobra, ja w tym odcinku już nie będę więcej Was przynudzał. Jak widzicie, szklarnię mam ogarniętą, a resztę robót no to pewnie będzie w następnych odcinkach. Ostatnio mam jakoś tak z czasem, widzicie, że coraz mniej wrzucam, ale może się ogarnę. Jeszcze kamerkę zmieniłem i z tą kamerką to widzicie, jak jest. Tak troszeczkę taki obraz jest nie tego. No nic, dobra. Ja uciekam. Pokazywałem wam mniej więcej co jak mniej więcej można się jeszcze w ostateczności uchronić przed tą zarazą. I co? I zapraszam Was na następnych odcinków. Ale jest gorąco. Masakra. Dobra, ja uciekam. Dzięki, że jesteście. Jak możecie, dajcie mi tą łapkę w górę. Możecie jakiś komentarz napisać, że fajnie, ładna pogoda, cokolwiek. I co? Dużo zdrowia, obfitych plonów. I miłego tygodnia. Trzymajcie się. Cześć.